Siemano, widzowie, z tej strony SzumbikX, mam w dupie, jak to widzicie, po prostu nie mam jeszcze kamerki, w sensie miałem, zgubiłem, dobra, ciul z tym, subskrybujcie kanał, czy tam coś, ja dzisiaj wam, kurde, Jezu, głupie, głupie coś. Ja dzisiaj wam pokażę, jak zrobić sobie takiego, wiem, że pewnie każdy to wie, jak zrobić teksturpaka, nie wiem, ja używam takiej teksturpaka, no, teksturpaków, nie wiem, nie wiem. Są inne, wiem, że to każdy umie, nie mam co nagrać, okej, okej. No. Ja pierniczę, dobra, ciu, nic nie widzieliście. Dobra, muszę tak, wchodzimy najpierw, czemu ja mam otwartą, czego? Dobra, nieważne. Wchodzimy na CurseForge, można dopisać teksty, typy. Nie wiem, czy widzicie, jak nie widzicie, to sobie przybliżcie, jak nie widzicie jeszcze, to kupcie sobie okulary. Wchodzimy tutaj. Potwierdź, że jestem człowiekiem. Ja jestem człowiekiem, chyba widać. O, no i super. Nie wiem, co to jest. Shit. Dobra, nie wiem, co to jest za PvP. W sensie jakiś ten. No, także bierzemy sobie tutaj takie coś. Tu mam X-raya. Nie, wpiszmy na przykład PvP. No i tu nam daje jakieś PvP, wylosujmy sobie. Dobra, takie coś. Wiem, że to nie jest wylosowane. Co to jest? Dobra, bierzemy cokolwiek, rozumiecie? Bierzemy na przykład, o, takie coś. Nie, słabe. No, o, to, no. Bierzemy file, tutaj bierzemy na, nie wiem, coś tu bierzemy, default file. Potem przechodzimy na Minecrafta, bierzemy tutaj ustawienia, paczki zasobów, otwórz folder z tymi i tymi czymś. Czekamy, aż nam się to pobierze, pobrało się. No, 5 sekund się pobiera, o, otwórz plik, nie otwieramy, tylko tutaj powinien, jak nie macie jeszcze, to powinien, a nie macie, bo to jest ten, to powinien, tu powinien właśnie wyświetlić pusty, ja tu mam parę modpaków, znaczy, teksturpaków pod tych, no, tutaj wkładamy to, bierzemy na razie na przykład takie coś i tu nam powinno ten. Dobra, tu jak się wam pojawi, to ciul z tym, w dupie to. Bierzemy sobie F11 i zobaczymy, czy to działa, czy ja po prostu nie umiem wyjaśnić widzom, o co chodzi. Szczerze mam to wylane i tak to pewnie nikt nie będzie oglądał.
No, nie udało się. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, nie miało być takie. Dobra, nieważne, ale tu jest odmienna. Nie wiem, co to wam zmienia, ale widzicie tekstur, ten. Bleh. To działa wszystko, no, także legit, subskrybujcie, nie musicie, jak nie chcecie, wszystko róbcie, ja wam tam życzę powodzenia w tym, jak nie umiecie, to nie spalcie się w komentarzach, nie mówcie, nie udało się, nie udało się, tylko weźcie się, zachowajcie emocje do siebie i idźcie do psychologa. Nara.